Masz ją spuścić z powietrza na pozycję przeciwnika, czyli Pitu, niczym oddział komandosów na tyły wroga.
No to podaj tu na oddział, a ja ją rzucam w tył. Dobra, uwaga.
Rozpoczynamy.
Rozpoczynamy operację Market Garden i to chyba będzie o jedną poduszkę za daleko.
Pitu nieźle się umocnił, spodziewa się ataku z powietrza.
Spuszczam kudłatą jeszcze raz i patrzę, co się dzieje. Przepraszam. Spuszczam kudłatą i patrzę, co się dzieje. Oj, niedobrze, niedobrze, niedobrze się dzieje. Połóż się na mnie. Niedobrze, przeciwnik ma przewagę masy. Przewagę ognia.
I jest nieźle uzbrojony w kilkadziesiąt zębów. Kudłata jest tylko uzbrojona, lekko uzbrojona zębów, dokładnie 6.
Odgryza się jak może, ale niedostatek ciężkiego uzbrojenia stawia ją na przegranej pozycji i każe się wycofać. Ewakuuje ją niczym Anglików spod Dunkierki, lecz kudłata daje za wygraną i nie wycofuje się do swojego pokoju, ale przegrupowuje siły i uderza od tyłu. Pełznie w drugi kąt pokoju.
Pitu niespokojnie wygląda zza umocowań, a cóż nowego wymyślił wróg?
Kudłata może jest nieletnia, ale zmysł taktyczny.
Uderza w linie zaopatrzeniowe!
O Jezus!
Czyli drewnianą kolejkę, rozwala most, wysadza w powietrze tory.
I zostań na mnie, zostań na mnie.
To jeszcze będzie łysiacy.
Jedne teletubisie nie czynią wiosny.
Czynią, czynią, czynią.
O. W ciągu 2 dni wchłonęliśmy zabójczą dawkę isiów. I znaliśmy je na pamięć. Cóż, nie byłoby to specjalnie trudne, bo jak wie każdy, nawet nieuważny oglądacz isiów, godzinna akcja sprowadza się do tego, że cztery paskudne isie budzą się, tulą, powtarzają mniej więcej 90, to samo 90 razy, jak się nazywają, śpiewają piosenkę i idą spać.
Kudłata, nie spać!
No i w tym momencie kudłata przewijała kasetę wstecz, czego nauczyła się, kiedy stwierdziliśmy, że my tego nie potrafimy. I oglądała od nowa, a to był dopiero początek.
Ja jestem po A Pitu Dipsy.
Okej. Przyjąłem to do wiadomości, jak również fakt, że kiedy zawołałem Pitu i Kudłatą na obiad, nikt nie przyszedł. No cóż, jestem rodzicem inteligentnym. Kiedy zawołałem Dipsy i Po, chodźcie, mamy obiadek, przyszli oboje. Dipsy zwykle chciał kotlecika, a Po warzywka. Masz kotlecika, a ty Po kalafiorka.
Nie chcę elfiolka.
Ej, teletubisie, obiadek. Dla ciebie, Dipsy, mam teletubisiowy krem. A dla ciebie, Po, też teletubisiowy krem.
Ale pyszny krem. Tinky Winky. Ty jesteś Tinky Winky.
Tak, Monika zaś została lalą. Nasza szczęśliwa isiowa rodzinka żyła zgodnie przez następnych parę tygodni. Hejo, lala.
Hejo, lala.
Po 10 minutach, kiedy teletubisie się już przywitały, no to zaczęły się żegnać.
Hejo, lala.
Hejo, lala. Hejo, po. Hejo, lala. Hejo, lala. Dziękuję ci bardzo. Zaczęły się żegnać, to co tam jest dalej?
To zajęło im kilkanaście minut.
Im kilkanaście minut, a mnie doprowadziło i podejrzewam, że ciebie też do skraju obłędu.
Opowiedz o Isiach.
No, mogę porozmawiać z dzieckiem o przygodach Scooby-Doo, ale na miłość boską, co mam powiedzieć o przygodach Tinky Winky? Przecież te przygody polegały na tym, że wyszedł na spacer, kilka razy podskoczył i wrócił. A reszta upiornej gromadki ucieszyła się i zaczęli się wzajemnie ściskać. Ile czasu można opowiadać taką historię? Okazało się, że pół godziny. Żaden normalny rodzic tego nie wytrzyma.
A dzieci siedziały jak zaczarowane. Winky, Dipsy, Lala, Po, Teletubiś, Teletubiś, la, la, la.
Dipsy, la, o, ejo, ejo, Tinky Winky, la, ziobi, ejo. Tak, mów, tak jest, Tinky Winky, la, po,
Hej, Tinky Winky. Dipsy, la, la, po.
mówią wam, hejo. Jeszcze raz gratulujemy wam książki. Powodzenia, tak. Szczęśliwej lektury, tak, hej, pa. Hejo.